Cześć moi drodzy i na wstępie chciałem zaprezentować tematykę dzisiejszego odcinka, a będą nią radiosondy. Temat cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem, więc postanowiłem wyjaśnić bardzo wiele kwestii z tym związanych. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku wyjaśnimy od początku, czym są radiosondy, skąd się biorą, kto je wypuszcza, do czego służą i jak wygląda sondowe hobby. Myślę, że tematyka Wam się spodoba, więc zaczynamy.
Radiosondy często nazywane są balonami meteorologicznymi. Jednak to nie balon jest tutaj kluczowym elementem, ale właśnie sama sonda lub bardziej fachowo radiometeorograf. To urządzenia wypuszczane z ponad tysiąca trzystu ośrodków na całym świecie, zajmujących się pomiarami i badaniem pogody. W Polsce mamy cztery miejsca, z których balony takie są wypuszczane. To Wrocław, Łeba, Legionowo i Tarnów. Natomiast nadzorcą tych procesów w Polsce jest Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Na obszarze naszego kraju sondy spadają także z Niemiec, Czech, Białorusi, Rosji i Litwy, a czasem nawet ze Szwecji. W miejscu, w którym mieszkam, najczęściej lądują sondy wysyłane przez Bundeswehrę z miejscowości Lindenberg w Niemczech.
Sonda Meteo. Jak sama nazwa wskazuje, to urządzenie służy do pomiarów meteorologicznych. W przypadku trzymanej przeze mnie sondy są to parametry takie jak temperatura, wilgotność powietrza, ciśnienie atmosferyczne oraz oczywiście pośrednio e, będzie tutaj pomiar prędkości i siły wiatru. E, zadaniem takiej sondy jest wzbić się w górne partie atmosfery i tam właśnie zbierać informacje, które są wykorzystywane w dziedzinie nauki, jaką jest aerologia. Dzięki tym pomiarom mamy możliwość dostępu do bardzo szerokich prognoz pogodowych, które są szeroko publikowane czy w internecie, czy w formie graficznej przedstawiane w telewizji. Do tego służą właśnie takie sondy. Mamy jeszcze sondy, które będą badały inne parametry, ale o nich powiemy za chwilę.
Ze względu na przeznaczenie sondy wzbijają się na różne wysokości, a proces przebiega z reguły w ten sam sposób. Urządzenie wypuszczane jest przez konkretny instytut, czy jednostkę lub instytucję pomiarową. Balon napełniony gazem unosi sondę do wysokości, w której balon pęka. Na Ziemi jego szerokość to około półtora metra, natomiast na wysokości trzydziestu czterech do trzydziestu pięciu kilometrów to ponad sześć metrów.
Gdy balon pęknie, sonda rozpoczyna opadanie na spadochronie. Lot ku ziemi może być krótki bądź bardzo długi. Wszystko zależy od prądów powietrznych, a także tego, czy spadochron się prawidłowo rozwinął. Urządzenie posiada na swoim pokładzie czujnik G P S, który dokładnie określa przez cały czas lotu lokalizację. Wysyła ją także strumieniem danych A P R S na konkretnej częstotliwości w zakresie około plus minus czterysta megaherców. Dzięki pomiarom wysokości oraz prędkości przemieszczania określa się siłę wiatrów i prądów powietrznych, budując na tej zasadzie modele pogodowe.
Jakie możemy wyróżnić rodzaje sond? No, tak jak już mówiliśmy cały czas, pierwszym i takim podstawowym gatunkiem tych urządzeń będą sondy meteo, no, które mają za zadanie rejestrowanie tych podstawowych czynników, parametrów pogodowych. Drugą taką kategorią są to bardzo proste sondy, tak zwane piloty, sondy pilotażowe. One są z reguły wysyłane zanim jakikolwiek proces pomiarów się zacznie, w celu określenia warunków pogodowych, kierunku wiatru. No jakby są taką, takim urządzeniem, które sonduje najpierw warunki pogodowe panujące u góry. No i trzecim takim gatunkiem sond, które są wysyłane, które spadają też w Polsce, najczęściej są to sondy ozonowe. Tutaj mówimy już bardziej o zespole urządzeń, bo z reguły jest to dosyć duże pudełko, w którym znajduje się aparatura do pomiarów uszkodzenia czy też stanu warstwy ozonowej w przestrzeni. Plus do tego jest zwykła sonda podpięta meteo. Wszystkich rodzajów, jak i tych, które są wysyłane w Europie oraz tych, które lądują na naszym terenie, na terenie naszego kraju, no nie będę omawiał, bo jest to temat bardzo, bardzo szeroki. W przyszłości na pewno będę, posiadając takie sondy, puszczał jakieś informacje, jak one wyglądają. Ale tu w linku u góry oraz w opisie pod filmem znajdziecie link do filmu jednego z kolegów, który wyjaśnia, też objaśnia, skąd, jakie dane sondy lądują w Polsce, skąd są wysyłane, no i jak, jakiego rodzaju są to sondy. W większości są to po prostu sondy meteo różnych producentów, ale mam nadzieję, że filmik troszeczkę rozjaśni entuzjastom tego tematu, jakie sondy możemy wyróżnić, które lądują w Polsce.
Przyjrzyjmy się zatem, jak wygląda konstrukcja typowej radiosondy. I tutaj za przykład posłuży mi już wcześniej omawiana sonda firmy Vaisala, fińskiej firmy. Jest to model R S czterdzieści jeden z dopiskiem S G P. One się między sobą nieco różnią, ale ogólne przeznaczenie i zasada jest mniej więcej taka sama. W tym miejscu znajduje się antena. Tutaj mamy przycisk oczywiście do włączania całego urządzenia. Znajduje się tu także koszyk na baterię, który możemy zdemontować kilkoma ruchami, ale nie będę teraz tego robił, bo za chwilę coś połamię bądź uszkodzę, a chyba bym tego nie chciał. Jednakże nie, tutaj się w tą stronę to odpina, w tym kierunku i tak będzie łatwiej przedstawić Wam budowę tej płytki. No i tak pokrótce można przedstawić kilka rzeczy, które się tu znajdują. Oczywiście mamy tutaj piny do zasilania, całe układy zasilające. Tutaj znajduje się ten wysięgnik czujnika i ten czujnik bardzo często po upadku odlatuje. Tu jak widać on, e, zaraz Wam pokażę, on już ledwo się trzyma. E, bardzo często się znajduje sondy już bez tych czujników. E, no, takie jest po prostu naturalne prawo, taka jest konstrukcja e, tego urządzenia. Tutaj znajduje się e, mózg tego urządzenia. Jest to mikrokontroler, jak widać A R M S T trzydzieści dwa L czterysta dwanaście, gdzie ten ostatni człon mówi tutaj o pamięci. Co jeszcze? W tej części znajdują się układy, no już takie dosyć przetworniki analogowo-cyfrowe. Mamy tutaj jakieś falowniki. Najważniejszym jest ten układ. Nie wiem, czy będzie widać jego oznaczenie. Jest on oczywiście tą stroną. To jest układ od G P S-u o niskim poborze mocy. To, to jest dosyć mocno rozbudowany czujnik ciśnienia.
oznaczony symbolem R P M czterysta jedenaście. Można w internecie znaleźć dużo projektów, które opierają się na tego typu czujniku, wykorzystanym oczywiście wtórnie. To jest też jeden z powodów, dla których ludzie no, latają za tak zwanymi sondami. No i teraz ostatnim takim dosyć mocno ważnym układem jest ten układ tutaj. Zaraz spróbuję wyostrzyć, czy da się go zobaczyć, jaka jest, jakie jest jego oznaczenie. Tak, S I czterdzieści trzydzieści dwa. Teraz chyba to widać. Mam nadzieję, że mi się ręka nie trzęsie. To jest układ radia, który jest, jak widać tutaj, można zauważyć po mm, ścieżce idącej z anteny, sprzężony właśnie z tym drucikiem, który jest tą anteną. Tutaj mamy ostatnią dosyć ważną rzecz, którą są piny, wtyk, gniazdo, jak to można nazwać, każdy sobie niech dopowie. Za pomocą tego gniazda też możemy w późniejszym etapie sami zaprogramować sondę, aby była jako nie sonda już meteorologiczna, ale taka nasza własna, bądź wprowadzić do niej oprogramowanie, które pozwoli nam zrobić z takiej sondy stację pogodową. No i tak pokrótce można powiedzieć wygląda budowa takiej sondy. Oczywiście wszystkie modele, które przedstawiałem też wizualnie wcześniej, one się będą różnić. Będą się różnić też zakresem różnych czujników. Część tych sond bada więcej rzeczy, są też sondy specjalne, ale tak jak mówiłem, o tym nie będziemy na razie mówić, bo jest to temat rzeka. Myślę, że można by było na ten temat napisać bardzo obszerną książkę. Sondoza. Co to takiego? Sondoza, można stwierdzić, że jest to choroba, ale to też bardzo niezrozumiałe zjawisko, jakie w dzisiejszych czasach możemy zauważyć wśród amatorów poszukiwania, pogoni, no i e, też powtórnego użycia tego urządzenia. Wielokrotnie już wchodząc gdzieś na drzewa, czy e, biegając po jakichś łąkach, spotkałem się z opinią, po co ci to, na co, e, do czego chcesz to wykorzystać, co to za dziwna moda. Ja uważam, że pogoń za sondami, znajdowanie ich oraz cały szereg rzeczy, które się z tym wiążą, to tak naprawdę dosyć mocno zaawansowany, ekstremalny sport. Zdarzyło mi się już szukać sondy w ciemnym lesie o drugiej w nocy z taką niewielką latareczką.
No słuchajcie, jest trzecia w nocy, a ja chodzę i poluję Na radiosondy.
co w ogóle było szaleństwem mega. Zdarzyło mi się też no, gonić sondę samochodem osiemdziesiąt dwa kilometry.
No pewnie wielu z Was nie uwierzy, ale przejechałem z jednego województwa do drugiego
No, można powiedzieć, że cała ta pogoń wyglądała trochę jak mecz piłki nożnej, a ja byłem na radiu komentatorem dla swoich kolegów, którzy z emocjami czekali, czy znajdę tą sondę, czy będę pierwszy, czy ktoś mnie uprzedzi, czy, czy uda się chociaż zobaczyć, gdzie ona jest.
w pogoni za e, sondą. E, no jestem dosyć daleko od domu. Praktycznie już półtorej godziny jestem cały czas w drodze.
Często wszystkie te aspekty wiążą się z dosyć dużym wysiłkiem fizycznym, chodzeniem niejednokrotnie przez bagna, szukaniem na drzewach, wchodzeniem na te drzewa po różnych lasach. Więc naprawdę wiele czynników, które sondoza za sobą niesie, to po prostu elementy sportu ekstremalnego. Jeden z moich kolegów, pozdrawiam tutaj, Kornela, podróżuje na przykład po lasach, łącznie ze swoją rodziną, zabiera też córkę na takie poszukiwania i traktują to jako formę przyjemnej aktywności rodzinnej i spędzania wspólnie czasu. Także sondoza ma wiele wymiarów. Pomijam tutaj oczywiście chęć pozyskania samej elektroniki ze środka tego urządzenia, ale wiele rzeczy, które w dzisiejszych czasach nie jesteśmy w stanie sobie zapewnić poprzez internet, telefon, zapewnia nam właśnie poszukiwanie i aktywność w terenie. Dlatego wiele osób coraz częściej chodzi i poszukuje właśnie sond radiowych, które spadają na terenie naszego kraju.
Jona, radiosonda z internetu, osiemdziesiąt dwa kilometry w pogoni za nią spadła na cały nos aż udało się ściągnąć sukces.
Sondoza ma u każdej osoby różne podłoża. Dla jednego to chęć kolekcjonowania różnych modeli sond, dla innego potrzeba rywalizacji, samospełnienia, czasem potrzeba wykorzystania elektroniki do innego projektu i wreszcie forma odpoczynku aplikująca szereg pozytywnych emocji.
Mogę zakończyć właśnie tak. Uśmiechem na Radiosonda
Wszystko to sprawia, że duża część osób zarażona sondozą wpada w to hobby bez opamiętania i pozostaje w nim na zawsze.
T B. Dzisiaj był wielki pościg. Jechałem osiemdziesiąt dwa kilometry, żeby ją
Co musimy uczynić, aby zapolować poprawnie na naszą pierwszą radiosondę? Podstawowym elementem będzie rejestracja na stronie radiosondy kropka info, gdzie znajdziemy cały wachlarz informacji o tym, skąd lecą sondy, W jakim kierunku, gdzie jest ewentualny ich upadek na ziemię, jakiego rodzaju jest to sonda, z którego miejsca jest wysyłana, na jakiej częstotliwości nadaje swoje dane. Możemy się tutaj zarejestrować, wpisać też um, taką chęć dostawania różnych powiadomień, czy drogą mailową, czy za pomocą y, komunikatora Signal. Będziemy informowani, jeśli jakaś radiosonda znajdzie się w pobliżu, y, oraz będziemy dostawali też informacje, jaki jest plan na dany dzień i czy akurat w obrębie, który sobie zaznaczymy, może być to dwadzieścia kilometrów, trzydzieści, pięćdziesiąt, czy jakaś sonda jest przewidziana do upadku w tym miejscu. Drugą taką stroną jest sondehub i to także jest aplikacja. No tam troszeczkę więcej jest tych informacji, może troszeczkę w inny sposób są przedstawiane. Działa to na zasadzie aplikacji online, gdzie ta prognoza na przykład upadku i ten algorytm zmienia się w trakcie trwania lotu i pokazuje nam przypuszczalne miejsce. No ale to sobie każdy z Was musi zobaczyć, kiedy podejmie taką próbę. Tutaj też istnieje możliwość włączenia tak zwanego trybu pościgu, czyli w momencie, kiedy decydujemy się na podążanie za taką sondą, naciskamy z jednej z zakładek tryb pościgu i wtedy telefon naszą lokalizację wysyła jakby do oprogramowania. Jesteśmy widoczni na mapie, że podjęliśmy próbę no, znalezienia takiej radiosondy. I tutaj wchodzi taki aspekt, o którym mówiłem już w swoich innych filmach, czyli takiej, po, takiego poprawnego, dżentelmeńskiego zachowania się w trakcie pogoni. Jeśli jest kilka osób, które podejmują taką próbę, no to warto się z taką drugą osobą skontaktować, bądź właśnie umieścić informację, że jesteśmy w pościgu, no, żeby ktoś na darmo, czasem nawet i kilkadziesiąt kilometrów są ludzie w stanie przejechać, nie jechał, no po to tylko, żeby przywitać się z nami, czy powiedzieć nam cześć. Są oczywiście różne sytuacje. Ja najczęściej staram się wymienić numerem telefonów, jeśli kogoś spotkam na miejscu upadków, tak aby w przyszłości wyeliminować właśnie jeżdżenie takie na pole czy w różne miejsca, czasem bardzo daleko oddalone, na darmo.
Kwestią budzącą wiele kontrowersji jest legalność takiego zbieractwa. Na każdym z tych spadających urządzeń zawsze znajdziemy naklejkę z informacją, kto takowe pudełko wypuścił. I to właśnie tam są informacje o tym, co z daną sondą można zrobić, lub że jest to śmieć elektroniczny. A jeśli jest to śmieć elektroniczny, nie jest to zbieżne z prawem, aby zachować taką sondę. Przy bardziej zaawansowanych konstrukcjach i urządzeniach specjalnych znajdziemy informację o tym, że taka sonda jest własnością konkretnego instytutu i albo nie możemy jej zabierać z miejsca upadku, albo zobligowani jesteśmy do oddania takiej sondy bądź zgłoszenia tego faktu drogą telefoniczną.
Kolejnym ważnym elementem sondowego amatora będzie radioodbiornik typu LoRa. To konkretne urządzenie zbudowałem sam i tu pod linkiem możecie zobaczyć, jak wyglądała jego budowa. Jeśli ktoś chciałby takie urządzenie zrobić, to zapraszam do tego filmu. Jeśli ktoś by chciał zakupić, to kontaktujcie się ze mną, na pewno Wam w tym pomogę. Wracając do tego urządzenia, do czego to służy? W momencie, kiedy nasza sonda, którą gonimy, już jest na tyle nisko, iż żadna strona internetowa nie, ani aplikacja nie podaje jej lokalizacji, no to to urządzenie służy konkretnie do namierzania, bardzo precyzyjnego namierzania radiosondy. Jak to działa? No, w najprostszy sposób mówiąc, taka radiosonda wysyła sygnał radiowy, w którym też jest ciąg informacji o jej lokalizacji. A to urządzenie tą lokalizację po prostu odczytuje. Co jeszcze? W prosty sposób poprzez połączenie Bluetooth mamy możliwość odbioru tych wszystkich informacji z tej naszej konkretnej lorki na ekranie naszego smartfona. Tam wyświetla nam się mapa, wyświetla nam się położenie, no i też nasza lokalizacja oraz yy, częstotliwość, jak i typ sondy, za którym podążamy. I te wszystkie informacje no, czynią polowanie na sondę dużo łatwiejszym. Kolejnym ważnym elementem, jaki powinniśmy mieć ze sobą podczas poszukiwań, jest tak zwany plecak sondowy, czyli wszystkie te przydasie, które będą nam potrzebne na miejscu, aby czy przejąć sondę, czy ściągnąć ją z jakiegoś drzewa, czy po prostu zwyczajnie posprzątać. Podstawowym takim wyposażeniem powinno być nożyczki, przecinaczka, rękawiczki ochronne, czy też i worek na śmieci, gdzie zapakujemy resztki balonu oraz czasem spadochronu. W różnym stanie one lądują, więc niekiedy nie da się po prostu tego użyć. To samo jeśli chodzi o sznurek, ten, do którego jest przyczepiona sonda. Czasem on potrafi się tak splątać, że nie da się nic innego zrobić, jak tylko go pociąć.
Niektórzy noszą ze sobą różnego rodzaju liny, sznurki, czy też no, proce. W jakim celu? A w takim, aby zahaczyć właśnie ten sznurek w momencie, kiedy sonda wisi wysoko na gałęzi drzewa, bądź między jednym drzewem a drugim. Też mi się zdarzyło z kolegą Wojtkiem, byliśmy na wypadzie, gdzie chodziliśmy z ośmiometrowym bosakiem właśnie po to, aby zahaczyć taki sznurek, aczkolwiek wtedy nam się to nie udało. Czy potrzeba czegoś jeszcze? No, warto jest czasem przewidzieć, do jakiego miejsca się udamy. Niejednokrotnie już wybrałem się w jakimś sportowym obuwiu i potem miałem problem, bo depcząc po bagnie wracałem z nogą mokrą do kolana. Więc warto jest też przewidzieć, w którym miejscu mniej więcej sonda może spaść i zabrać ze sobą jakieś obuwie, które uchroni nas przed mokrymi nogami, bądź takie, które pozwoli nam przejść przez taki trudny teren.
Co z tej sondy zrobić można? Wiele osób zadawało to pytanie w komentarzach na wielu platformach. Jeden z kolegów stwierdził, że można tam wgrać niemal wszystko. Ale z reguły radiowcy i sondziarze używają sond wtórnie, z własnym oprogramowaniem. A jak to zrobić, możecie zobaczyć w filmie podlinkowanym u góry oraz w opisie filmu. Istnieją także projekty wykorzystujące sondy jako radiowe stacje pogodowe, czy też trackery G P S lub bazowe stacje wysyłające informacje o nas samych. Wszystko dzięki A P R S. Jeśli masz jakiś ciekawy pomysł na wykorzystanie takiej sondy, to podziel się tą myślą w komentarzu. Być może taki pomysł przedstawię na kanale.
Mam nadzieję, że troszeczkę ten film rozjaśnił Wam tematykę radiosond i tego, jak podjąć się próby ich złapania, przejęcia, pogoni. Wszystkim Wam życzę udanych, tylko i wyłącznie udanych połowów. No i mam nadzieję też, że niedługo będziemy mieli taką możliwość spotkać się w terenie. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do następnego razu.
Dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, do lajków i do wsparcia kanału Małą Kawą. Do zobaczenia, do usłyszenia i bez odbioru.